Numer powstał podczas akcji cztery siedem dwa cztery siedem, a to mały footage. A, podczas tego streama, jo?
Na szkolnym apelu stałem jak za karę, w podartych dresach, z których tak się śmiałem. Nie było Tindera, dziurawo mam parę. Krzyczałem, że zmienię ten kamień na diament. Nic albo wszystko pierdolę mediane. Teraz w całej Polsce mają moje dane, a kiedyś się po pięć razy przedstawiałem. Jezu.
Powiedz, ile lat czekałem, żeby grać na scenie, na której sam jestem sam in my life. Powiedz, ile lat czekałem, żeby grać na scenie, na której sam jestem sam. Ile lat.
Nawet jak lecę na wolno, wiem, że mi to pisane jest. W sumie mile to dokładnie Hany West. Wyskoczyłem z bramy, byłem mały, najebany fest. Jakoś the world zmieniam najebany bestią. Używam tylko słów na serio. Mimo czarnych chmur nade mną, hej, no to ciągle tłum pode mną. Król jest za mną, Bóg nade mną.
Powiedz, ile lat czekałem, żeby grać na scenie, na której sam jestem sam in my life. Powiedz, ile lat
Przyjemny bicik, ale nie, nie wiem, jakoś nie porywa mnie ten refren, tak jak was. No, serio. Totalnie, jakoś... No. Poważka. Jakby zwrotki mi się podobają, ale refren mnie nie porywa. Aż się sam zdziwiłem.
Czemu ktoś napisał piszczy jak pizda?
Chociaż wydaje mi się, że to jest e, numer typu e, musiałbym kurwa posłuchać z dziesięć razy. W sensie, że refren chodzi mi.
Powiedz, ile lat czułem, że
No i, na, no i widzicie, kurwa. Jak śpiewa takim głosem niższym, to mi się o wiele bardziej podoba. Nie wiem, jakoś może po prostu Sobel mi nie siada na aż takim wysokim tonie. On na przykład jakby tak zaśpiewał refren, to mi się bardziej podobało. Takim głosem.
Czułem, że byłem sam.
Bo jakoś tak, jak on, jak on mm, śpiewa niższym tonem, to ja na przykład słyszę bardziej jego spe-, ten specyficzny głos, który mi się podoba, ta barwa jego głosu. A jak y, tak wysoko, to nie słyszę jakoś tego i jakoś tak totalnie mnie nie, wiesz o co chodzi? Nie, aż tak bardzo mnie nie porywa. No ale słuchajcie, no raz mi się będzie podobało, raz nie, no kurwa, tak to jest, nie? No kurwa, ta outro mi się w chuj bardziej podoba niż ten refren. W chuj!
Stary.
Siema, sprawdzisz mojego Bandurata level
Wiedzą, stary, będzie dobrze. Nie? Będzie dobrze.
Ta outro w chuj, stary, mi się bardziej podoba niż refren.
Znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania.
Refren mi, refren mi tak średnio. Zwrotki fajne, zwrotki fajne, bo to wiadomo.
Pytań.
Yy, ale ten refren, kurwa, mi tym wokalem mi nie siada totalnie. No ale no co, no nie, nie wszystko będzie mi się podobać. <clears throat> Yy, jakbym miał dawać ranking z tych nutek, co wszystkie wyszły, <laughs> to dałbym na ostatnie. W sensie, że nie, że nie jest słaba, tylko że na ostatnie, że na pewno jest, na pewno yy, niżej niż te wszystkie trzy, które wyszły. No, a jakby był refren, jakby był refren zaśpiewany niższym tonem, takim jak w outro, to myślę, że byłoby wyżej, nawet może drugie.
Siema multi, sprawdź kawałek Słoweza, komaty.
No, myślę, że tak. No. Jest, jest, jest. Tak to jest. Tak to jest. Ehm, dobra. Eee, przeczytaj donate. A co jest w donate? Nie sprawdzam z donate'ów. Kurde, ale no widzicie, no ja po prostu, ja, widzicie, no ja tak mam, no nie każdy numer mi będzie, nie każdy numer będzie mi się podobać, to jest normalne, kurwa. Normalne, normalne. <clears throat> Jakby mi się wszystko podobało, to by było coś ze mną nie tak, kurwa. To bym był takim zwierzakiem, co kurwa radiówek słucha. <laughs>
Zal niet stoppen tot ze zeggen ja, ja, dat doet hij goed, hé. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa.
Dobra, właśnie! Jeszcze, jeszcze mówiąc, kurwa, ale my ostatnio zryliśmy banie, kurwa, zwierzakowi, nie? Siedziliśmy o trzeciej w nocy i kazaliśmy mu, kaza, <laughs> kazałem mu słuchać jakichś numerów.